Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć tryb Nie przeszkadzać w telefonie OnePlus trzynaście. Pierwszym, najprostszym sposobem na włączenie trybu Nie przeszkadzać jest włączenie, yy, przepraszam, jest użycie tego przycisku z boku i przesunięcie go całkowicie do góry. W ten sposób możemy wyciszyć telefon. Natomiast drugim sposobem na włączenie trybu Nie przeszkadzać jest przejście do ustawień, a następnie zjechanie w dół do opcji dźwięk, dźwięki i wibracje, następnie nie przeszkadzać i włącz. Możemy też ustawić harmonogram tego trybu. Naciskając na harmonogramy, możemy też dodać nowy, nazwać go, następnie możemy wybrać godzinę i wybrać, w jakie dni ma się powtarzać. Na samej górze wybieramy opcję zapisz. Możemy mieć wiele harmonogramów włączonych naraz. Możemy też edytować harmonogramy naciskając, następnie możemy usunąć. Natomiast jeżeli naciśniemy na sam harmonogram, możemy zedytować jego nazwę oraz parametry. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam. Cześć!